Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Kamila Lewicka, Akademia Odwagi, a Ty oglądasz poniedziałkowy trening odwagi, czyli nasze cotygodniowe, kilkuminutowe spotkania, na których podpowiadam Ci, z jaką myślą możesz rozpocząć kolejny tydzień, tak żeby ten tydzień przybliżał Cię do życia, jakiego dla siebie pragniesz, takiego pełnego radości, lekkości i satysfakcji każdego dnia. Dzisiaj jest 1 lutego i to jest bardzo dobry moment, aby zweryfikować kierunek, w jakim zmierzasz. Początek roku to jest taki czas, kiedy my z ogromnym entuzjazmem wchodzimy w coś nowego, planujemy, snujemy nasze cele i marzenia i często nie bierzemy pod uwagę tego, co przynosi nam po drodze życie. Również perspektywa 12 miesięcy jest bardzo dużą perspektywą, bardzo długim okresem czasu. I trudno nam w styczniu przewidzieć te rzeczy, które się wydarzą. Bardzo często też przeceniamy swoje możliwości i wydaje nam się, że możemy więcej niż faktycznie możemy albo niż to, co naprawdę jest dla nas ważne. I dlatego istotne jest, żeby regularnie w krótszych odstępach czasu weryfikować ten apetyt na różne rzeczy, na które mamy chęć i cały czas wracać do tego kierunku, który prowadzi nas naprawdę tam, gdzie chcemy być. Żeby nie być jak taki statek na morzu, który dryfuje raz tu, raz tam, ale tak naprawdę nie ma kierunku. Ważne, żebyśmy wiedzieli, dokąd ten nasz statek życiowy płynie i nawet jeżeli życie momentami pokieruje nas trochę w inne zakątki, żebyśmy wiedzieli, jak wrócić i gdzie w ogóle mamy wrócić. I dlatego w tym tygodniu bardzo serdecznie zachęcam Ciebie do tego i siebie też, bo jak zwykle robię wszystkie ćwiczenia razem z Tobą, żebyśmy się zastanowili, co takiego sprawiłoby, że na koniec lutego poczujemy, że ten luty, ten miesiąc, który właśnie się kończy, dał nam satysfakcję, radość i spełnienie. Jedna rzecz, która spowoduje, że na koniec miesiąca będziesz miał poczucie, że dobrze przeżyłeś ten miesiąc i że zrobiłeś krok do takiego życia, jakie jest dla ciebie ważne. Jedna rzecz. Oczywiście po drodze będą się wydarzać inne, będzie dużo więcej wyzwań i pewnie więcej okazji do zrobienia tak, żeby to życie było fajne. Natomiast zadbaj o to, żebyś miał jedną rzecz, której spełnienie da ci to poczucie, da ci poczucie satysfakcji i radości. To jest szalenie ważne, żeby nie kończyć tych krótszych okresów czasu z takim poczuciem, że właściwie zakończył się miesiąc, ale to nie do końca było tak, jakbym chciał, no i zaczyna się nowy, więc znowu z nową nadzieją wchodzimy w nowy okres. Wejdź z nową nadzieją, ale wejdź też z takim poczuciem dumy, zadowolenia z siebie, takiego poczucia, że ty dajesz radę, że ty kończysz rzeczy, które sobie postanowiłeś i zaczynasz, z takim poczuciem sprawczości i własnej siły. A to da ci domykanie rzeczy, które postanowiłeś zrobić w krótkich okresach czasu.
Więc w tym tygodniu zastanawiamy się nad takim pytaniem i wyznaczamy odpowiedź na to pytanie. Co takiego musiałoby się zdarzyć w lutym, abym ten miesiąc uznał za spełniony, za taki radosny i że faktycznie zrobiłem krok w kierunku tego, co jest dla mnie ważne. Jedna rzecz. Życzę Ci pięknego tygodnia. Znajdź taką rzecz, trzymaj się jej i w ciągu miesiąca, kiedy będą zdarzały się różne sytuacje, być może również takie, które będą chciały Cię odciągnąć od tego celu, przypominaj sobie, gdzie jest Twój kierunek i idź w tę stronę. Wtedy za tych kilkadziesiąt dni, na koniec lutego, będziesz miał poczucie, że jesteś o krok bliżej, a to Ci da zdecydowanie więcej siły i odwagi do robienia kolejnych kroków. Wszystkiego dobrego, pięknego tygodnia, dużo radości i do zobaczenia za tydzień w kolejnym poniedziałkowym treningu odwagi. Wszystkiego dobrego.